Witam Ciebie serdecznie, mówi Rafał Chmielewski, autor poradnika pod tytułem Ulga abolicyjna, czyli jak sprawnie wykorzystać ulgę abolicyjną w P I T trzydzieści sześć i obniżyć swój podatek. Dziękuję Tobie przede wszystkim, że zainteresowałeś się tym poradnikiem i aby podjąć, pomóc Tobie podjąć decyzję o zakupie, chciałbym Tobie po prostu pokazać, co znajduje się wewnątrz tego poradnika, jaka jest jego treść. Tutaj widzisz stronę tytułową, ale oczywiście to jest najmniej ważny fragment tego całego poradnika. W dalszej części możesz zobaczyć spis treści oraz wstęp, również niezbyt ważne części i kolejne strony, przede wszystkim rozdział co to, omawiający, co to jest ulga abolicyjna, czyli kwestie teoretyczne, i po prawej stronie widzisz rozdział, kto może skorzystać z ulgi abolicyjnej, czyli dokładnie rzecz biorąc dochody z których krajów będą podlegały uldze abolicyjnej. Okazuje się, że, nie, że dochody nie ze wszystkich krajów będą mogły być objęte ulgą abolicyjną. W każdym razie kolejny rozdział dotyczy tego, jakiego rodzaju dochody obejmuje ulga abolicyjna. Nie wszystkie bowiem dochody mogą być objęte tą ulgą, na przykład dochody bierne, czyli dochody z odsetek, dywidend i należności licencyjnych nie będą mogły być objęte ulgą abolicyjną. Kolejny rozdział dotyczy już dokładnie obliczenia wysokości ulgi, czyli kwestie najbardziej nas interesujące. Od strony technicznej obliczenie wygląda w ten sposób, że najpierw musisz wypełnić P I T trzydzieści sześć i obliczyć w nim wartość podatku według metody zaliczenia. Potem musisz w oparciu o te same dane obliczyć wartość podatku według metody wyłączenia z progresją, potem odjąć wynik drugi od pierwszego i to będzie wartość ulgi abolicyjnej, którą wpisujesz do P I T U, o, do deklaracji P I T O i potem z, z tą wartość z, te, z tej deklaracji P I T O przenosisz do właściwej pozycji w P I T trzydzieści sześć. E, łatwo się mówi, trudniej wygląda to w praktyce. I właśnie kolejny rozdział dotyczy tego, w jaki sposób obliczyć podatek metodą zaliczenia. To dokładne przykłady, w jaki sposób wartość podatku według, zgodnie z zasadami tej metody obliczyć. I masz pierwszy przykład, dochody wyłącznie zagraniczne, czyli jak obliczyć ulgę abolicyjną, kiedy osiągasz dochody wyłącznie z zagranicy. A więc jeszcze raz obliczenie podatku metodą zaliczenia i wypełnione deklaracje P I T, deklaracja P I T Z G, deklaracja P I T trzydzieści sześć, zaraz się pojawi, jest, tak. Potem, jak wspomniałem, musisz obliczyć podatek zgodnie z metodą wyłączenia, dokładnie w oparciu o te same dane.
O, tutaj masz już obliczenie podatku metodą wyłączenia z progresją, a więc znowu obliczasz w oparciu o te same dane podatek metodą wyłączenia i odejmujesz jeden wynik od drugiego, wychodzi Ci wartość ulgi abolicyjnej i wpisujesz ją do P I T U O i z P I T U O przenosisz do P I T U trzydzieści sześć. Drugi przykład dotyczy dochodów zagranicznych i polskich, czyli kiedy masz dochody i z zagranicy, i z Polski. I dokładnie procedura ta sama. Obliczenie podatku metodą, metodą zaliczenia, wypełnienie deklaracji P I T trzydzieści sześć, obliczenie podatku metodą wyłączenia i P I T zero. Ok, i ostatni przykład dotyczy wspólnego rozliczenia małżonków, kiedy mamy dochody zagraniczne i polskie. To jest bardzo częsta sytuacja, kiedy jeden z małżonków przebywa w kraju, drugi przebywa za granicą i o, oczywiście zastanawiają się oni, w jaki sposób mogą skorzystać z ulgi abolicyjnej. Tutaj e, obliczenie jest e, niemożliwe. Oczywiście i w poradniku tym zobaczysz dokładnie, w jaki sposób obliczyć ulgę abolicyjną właśnie w takim przypadku, kiedy mamy rozliczenie wspólne małżonków, gdzie jeden przebywa za granicą, a drugi w Polsce. Ok, i na końcu mamy bonus, czyli dokładne przykłady, w jaki sposób przeliczyć waluty obce na złotówki, co oczywiście jest ściśle związane z obliczeniem ulgi abolicyjnej. Dziękuję Ci serdecznie, mówił Rafał Chmielewski.